Można ocenić tą konferencję jako owocną ze względu na to, że z jednej strony coś, co umożliwia większość konferencji, czyli wymianę poglądów, doświadczeń i ewentualnych e, sposobów na załatwianie niektórych spraw, akurat w tym przypadku w elektronicznym postępowaniu upominawczym, to jest niewątpliwa wartość i na pewno co zaprocentuje każdemu uczestnikowi, prelegentom również, tak jak mi. Natomiast czymś, co ta konferencja wnosi dla nas bardzo dużego, to jest umożliwienie bezpośredniego kontaktu zarówno z przedstawicielami e-sądu, jak i przedstawicielami Ministerstwa Sprawiedliwości, zapoznania się i z proponowanymi rozwiązaniami, ale również uzyskania realnego wpływu na ich formułę, treść i same rozwiązania, na przykład w przypadku elektronicznego postępowania upominawczego techniczne. I powiem szczerze, że tu kuluaro, kuluarowe rozmowy, na przykład właśnie z, minister- z przedstawicielami ministerstwa, są bardzo owocne pod kątem takim, jako, jaką wiedzę my uzyskujemy i pod kątem tego, jakie uwagi praktyczne uzyskuje Ministerstwo Sprawiedliwości pod kątem realizacji tych założeń, które są w projekcie. Być może właśnie dzięki tej konferencji będziemy mieli wpływ na usprawnienie i na zmianę tych projektowanych rozwiązań w teraz dość ogólnych i doszczegółowienie ich w taki sposób, że to odbędzie się z korzyścią i dla wymiaru sprawiedliwości, i dla nas jako osób, które korzystają z tego postępowania.